Co my tu mamy? B D trzysta pięćdziesiąt pięć C i B D trzysta pięćdziesiąt cztery C. Chyba wszyscy wiemy, do czego takie tranzystory służą albo gdzie współcześnie najczęściej są używane. Nie do produkcji, ale do przetwarzania dźwięku. Jeżeli już ktoś miał na końcu języka Z K sto czterdzieści T, to jak najbardziej miał rację. Martwi trochę fakt, że są to tranzystory C E M I, czyli trzeba liczyć się z tym, że za jakieś trzydzieści pięć lat znów trzeba będzie je zmienić. Nie są to zbyt trwałe tranzystory, ale na ten moment nie mamy lepszego rozwiązania, żeby zachować to jak najbliżej oryginału, więc biorę się za wymianę. No to tranzystory już są na miejscu. Przez poszukiwanie usterki przetrzepałem praktycznie wszystko i tylko kondensator na wejściu był do zmiany, więc uważam, że to bardzo dobry wynik. Dodatkowo ten amortyzator, guma trzymająca silnik jest w bardzo dobrym stanie. Jak to jest możliwe? Pomiary kondensatorów. Ten oczywiście był luźny i to mogło zabić ten tranzystor. Yy, też, też jest, na, jest w naprawdę bardzo dobrych parametrach. Co, o co chodzi? O co chodzi? No i byłoby, słuchajcie. Naciąg taśmy jest.
Biją i w nas ta sama wiosna trwa, wiosna trwa, wciąż trwa.
Jest to rzadko spotykana wersja w kolaboracji z Magmorem, bo tych y, Grundigów i tych innych to widziałem już bardzo dużo, ale jest bardzo fajna, ciekawa kolorystycznie. Hmm. A teraz tak, w skrócie, co tutaj było nie tak? Ech, tranzystor, który fiksował, fiksował, ale podczas pomiarów chyba jednak przegięło mu się i postanowił na stałe odwalić. Zobaczcie. Któryś tu był dobrym numerem, już nie pamiętam który. Nie, ten chyba jest ok. Czyżby ten ostatni strzał go załatwił?
Ja, teraz dużo wolniej reaguje na temperaturę. Ale jak widzimy, mamy termistor albo zmienno-temperaturowy rezystor całkiem sporej mocy, jakby się mogło okazać. Tym miłym akcentem pragnę podkreślić to, co w internecie jest, że te tranzystory się psują i warto zacząć od sprawdzenia ich pod każdym kątem, a najlepiej przy ich cenie kilku złotych i ogólnej dostępności po prostu wymienić. Prąd spoczynkowy ustawiłem na dwieście miliamperów i idę sobie posłuchać. Wszystkiego dobrego dla Was. Dużo szpulaków, dużo szpul, dużo wyrozumiałości od partnerek. Wiem, że one podczas znoszenia kolejnych sprzętów przechodzą olbrzymie katusze, ale tylko co któryś raz coś powiedzą, więc bądźmy im za to wdzięczni. Dużo dobrego. Do zobaczenia.
It's a good show.